Zadzwońcie w Wielkiej Brytanii po hydraulika, że coś wam się leje ze ściany, no to przyjdzie, zamknie zasuwę i zrobi nową instalację po tej ścianie. Natomiast jak zadzwonicie w Polsce po hydraulika, no to on przyjdzie, wykuje, znajdzie przeciek, na końcu to zagipsuje, a jak pójdzie na dół zobaczyć, yy, kogo zalaliście, to jeszcze znajdzie punkt G u sąsiadki.
Ale tu syf.
Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was klasycznego MotoWeeka, więc żeby nie przedłużać, lecimy z tematami. Oczywiście na początku przypominam, że partnerem kanału jest firma PRODIG TECH, czyli polski producent mierników grubości lakieru. Na dole znajdziecie między innymi linki do dwóch aplikacji, z którymi mierniki ProDigTecha, oczywiście te wyposażone w moduł Bluetooth, się komunikują. I oczywiście na dole znajdziecie też link do sklepu, gdzie wreszcie można kupić takie oto naklejki. Dychę kosztuje dziesięciocentymetrowa, piętnastaka kosztuje piętnastocentymetrowa, jeżeli ktoś na przykład jeździ dużym mobilkiem i chciałby coś większego. Przypominam, bo ważna rzecz, zamawiając taką naklejkę najlepiej podać kod waszego najbliższego paczkomatu, jeżeli taki odbiór preferujecie. I to jest faktycznie ważne, zwróćcie proszę na to uwagę. I tyle, lecimy z tematami. Ostatnio narzekałem na jakość swojego Volvo S siedemdziesiąt z roku dziewięćdziesiątego siódmego. Mówiłem, że lepsze było to przedliftowe, bo tam na przykład dało się wymienić sam wysprzęglik, a w moim jak wylał się wysprzęglik centralny, tak muszę zrzucić skrzynię biegów i wymienić sprzęgło. No i tak się akurat poskładało, że A D A C, czyli niemiecki Automobil Club, opublikował badania dotyczące szeroko pojętej jakości nowych samochodów. Tutaj od razu mówię, nie chodzi o bezusterkowość, czy tam mm, te słynne żółte anioły, czyli usterki, jakie zdarzają się na drogach i są usuwane przez samochody A D A C i potem to wszystko trafia do tych słynnych raportów usterkowości, tylko chodzi o stricte jakość wykonania tych samochodów. Otóż przebadano pięćset osiemdziesiąt modeli. Takie badanie wygląda w taki sposób, że jest trzysta punktów, które są badane i uwaga, porównywane z poprzednikami. No i uwaga jest zwracana między innymi na szerokość szczelin, jakość plastików, to czy niektóre elementy są tapicerowane i tak dalej, i tak dalej. No i co się okazało? Otóż to chyba nie jest zaskoczeniem, jakość samochodów systematycznie spada, a w stosunku do niektórych jest wręcz yy, żenująca. Tutaj myślę bez zaskoczenia w rankingu najgorzej wykonanych samochodów, przynajmniej pod kątem tego, z czym obcujemy na co dzień, czyli wnętrza, bagażnika i tak dalej, królują konstrukcje azjatyckie. Najgorzej wykonane auto według A D A C to jest Toyota Aygo, potem jest SsangYong Tivoli, Hyundai Bayon, Volkswagen Up i Hyundai i dziesięć. Jeżeli chodzi o drugą stronę tabeli, czyli te najlepiej wykonane, to jest B M K i trzy, Mini Cooper pięciodrzwiowy, Honda E, Skoda Kamiq, duże zaskoczenie, prawda? I Volkswagen Polo. Ale bardzo mocno zebrało się niemieckim producentom. Dotyczy to y, na przykład Audi A trzy Sportback, które zdaniem A D A C w ogóle nie powinno być rozpatrywane jako samochód klasy premium, bo na przykład ma y, żenująco wykonany bagażnik, w sensie chodzi mi o jego wykończenie, i twarde plastiki. Bardzo źle oceniono też Mercedesa nowego klasy C. Tam nawet był taki cytat, że o ile poprzednia klasa C była naprawdę mini klasą S, o tyle ta dzisiejsza, jeżeli chodzi o jakość wykonania kabiny, wypada bardzo słabo. Słabo oceniono też nowego Golfa. Auto oberwało się między innymi za słynny patyk, który podtrzymuje maskę, bo tam już nie ma siłownika gazowego, oraz za inne oszczędności typu brak tapicerki na słupkach, czy na przykład brak y, pluszu y, w schowku na rękawiczki, w kieszeniach drzwiowych i tak dalej, i tak dalej. Bardzo podobała mi się też opinia A D A C o Multivanie sześć jeden, czyli tej poprzedniej generacji, zrobionej jeszcze na normalnym transporterze, normalnym mówię tym takim jednak dostawczym, w przypadku którego napisano takie zdanie, które można przetłumaczyć mniej więcej tak, że biorąc pod uwagę jakość wykończenia kabiny tego pojazdu, cennik jest, uwaga, bezczelny. A skoro mówimy o bezczelności, to przychodzi mi jakoś tak przez przypadek na myśl pan minister Weber, o którym mówiłem już w jednym z ostatnich odcinków, bo pewnie już zauważyliście, że mamy aktualnie drugą falę, ale nie mówię o pandemii, tylko o strajku egzaminatorów na prawo jazdy. Pierwsza fala to była mniej więcej czwarty siódmego lipca, potem egzaminatorzy przestali strajkować, bo Ministerstwo Infrastruktury obiecało, że siądzie z nimi do rozmów i powoła taką specjalną komisję, która będzie się zajmowała rozpatrywaniem ich wniosków. W sensie chodziło o to, żeby wypracować porozumienie, które będzie wszystkich satysfakcjonować. Oczywiście chodzi o to, żeby egzaminatorzy zarabiali więcej pieniędzy. Wszystko wydawało się być dobrze do momentu, aż pan minister Weber nie odpowiedział jednej z posłanek na interpelację. Ściślej chodziło o interpelację posłanki Ireny Arendt, która pytała o to, czy egzaminatorzy dostaną podwyżki. No i pan Weber odpisał, że Minister infrastruktury na chwilę obecną nie planuje zmiany polegającej na kwotowym podwyższeniu stawek wynagrodzenia egzaminatorów. Więc nie ma się co dziwić, że po przeczytaniu takiej odpowiedzi na interpelację egzaminatorzy uznali, że ministerstwo po prostu mydli im oczy i powiedzieli, że takiego wała jak Polska cała. Efekt tego jest jaki jest, mamy właśnie drugą falę strajku egzaminatorów, a sami egzaminatorzy, cytuję R M F F M, a dokładnie Wojciecha Duszę z Komitetu Egzaminatorów R P, wnoszą o bezpośrednie spotkanie z ministrem Andrzejem Adamczykiem, bo minister Weber nie jest już dla nich partnerem do rozmów. W ogóle jeżeli chodzi o to, co się dzieje w Wordach, to będzie osobny odcinek, w którym porozmawiam, mam nadzieję, że wreszcie mi się uda go zrealizować, z panem Radosławem Banaszkiewiczem z N S Z Z Solidarność osiemdziesiąt w Word i tam myślę, że naprawdę będzie grubo, ale to tylko tak tytułem dygresji. Oczywiście to nie jest jedyna wpadka ministra Webera w ostatnim czasie, bo oprócz wkurzonych egzaminatorów ma też wkurzonych na siebie diagnostów. Chodzi o słynną konferencję prasową, w której porównał stację kontroli pojazdów do Reksia. Chodziło mu o tą słynną czołówkę, gdzie tam Reksiu klepie te pieczątki, nie patrząc w ogóle o co chodzi. No i mniej więcej tak wyraził się, mniej więcej w zasadzie dokładnie tak wyraził się o stacjach kontroli pojazdów. No i słowa ministra Webera wkurzyły diagnostów do tego stopnia, że y, Polska Izba Stacji Kontroli Pojazdów napisała do ministra Adamczyka osobny list, w którym y, no może nie dosłownie domaga się przeprosin, ale wyraża swoje oburzenie stanowiskiem Ministerstwa Infrastruktury. Oczywiście konflikt na linii Ministerstwo Infrastruktury a diagności polega dokładnie na tym samym, co konflikt na linii Ministerstwo Infrastruktury a egzaminatorzy. Po prostu diagności też chcą wreszcie zarabiać trochę więcej pieniędzy. Tutaj Ministerstwo Infrastruktury staje po stronie kierowców, ale tak mi się wydaje, że chodzi po prostu o walkę z inflacją i z tego powodu nie chce wkurzać wyborców. Ale fakty są takie, że zarówno diagności, jak i egzaminatorzy nie dostali podwyżek od lat co najmniej piętnastu, a przyznacie, że w tym czasie stawki wynagrodzeń mocno się zmieniły. Oczywiście w swoim piśmie do ministra Adamczyka Polska Izba Stacji Kontroli Pojazdów mówi o słowach, które nie powinny paść w przestrzeni publicznej, ale przedstawiciele Izby wbijają też parę szpileczek Ministerstwu Infrastruktury, mówiąc między innymi o tym, że te mocne słowa ministra Webera w ich odczuciu to jest swego rodzaju Zemsta za ich opinię na temat nowych przeglądów, które, przypominam, wejdą od pierwszego stycznia najprawdopodobniej, bo sam projekt zmian środowisko diagnostów i właścicieli stacji kontroli pojazdów oceniło bardzo negatywnie, a mówiąc wprost wskazywało, cytat, kardynalne błędy. Ale mówię o tym piśmie Polskiej Izby Stacji Kontroli Pojazdów z innego powodu. W tym piśmie skierowanym do ministra Andrzeja Adamczyka bezpośrednio czytamy, uwaga. Środowisko pamięta, że pan minister, gdy był posłem, przewodniczącym Sejmowej Komisji Infrastruktury w dwa tysiące dwunastym roku, czyli dziesięć lat temu, w interpelacji numer sześć trzy sześć dwa pytał ówczesnego ministra, czy planuje działania mające na celu zmianę cennika opłat za badania techniczne. To było dekadę temu. Przez ten czas życie gospodarcze istotnie się zmieniło, opłata za badania techniczne pozostała bez zmian. Także zobaczcie, jak się zmienia perspektywa, gdy siedzicie w ławach poselskich jako szeregowy poseł, to wtedy piszecie interpelację, żeby tym biednym diagnostom, co to tyle czasu nie dostali podwyżki, podnieść wynagrodzenia, a potem jak jesteście ministrem infrastruktury, to dziesięć lat od tej interpelacji w dalszym ciągu nic się nie zmienia. Nie neguję stanowiska Ministerstwa Infrastruktury, bo de facto staje ono po stronie kierowców, którzy wiadomo nie chcą płacić więcej. No ale fakt faktem, że od dwa tysiące, jeżeli mnie pamięć nie myli, siódmego roku diagności podwyżek nie dostali, a koszty życia i prowadzenia działalności zdecydowanie się zmieniły. Tutaj kolejny raz chcę podkreślić, że pewnie narażę się części widzów. Ja nie jestem zwolennikiem tego, żeby kasować badania techniczne, bo na przykład w którychś tam Stanach Ameryki sobie jeżdżą bez żadnych przeglądów, czy na Ukrainie i wszystko jest okej. Okej, jeżeli chodzi o gospodarkę, jestem wolnościowcem, natomiast znając realia życia w Polsce, zdecydowanie nie wydaje mi się, żeby kasowanie czy rezygnacja z badań technicznych była dobrym pomysłem. Niestety, ale my mamy tendencję do oceniania wszystkich z własnej perspektywy. No i jak zapytacie mnie, ile ja mam samochodów, to naprawdę nie wiem, bo musiałbym się chwilę zastanowić i policzyć, ale jak wskażecie mi palcem, czy zapytacie o konkretny z nich, to tak, powiem wam, co w każdym z nich jest do roboty, bo zdaję sobie z tego sprawę. I wy, którzy oglądacie ten kanał, interesujecie się samochodami, motoryzacją, macie, zakładam, bardzo podobnie. Wiecie, czym jeździcie, wiecie, że coś trzeba w tym aucie zrobić i dla was To, co robi diagnosta, czasami może być odbierane wręcz żenująco. Natomiast no uwierzcie mi, że standardowy polski kierowca ma trochę inne podejście, bo samochód, co wynika z rozwoju cywilizacyjnego i to jest okej, jest dla nas po prostu przyrządem do jeżdżenia, tak samo jak żelazko czy telewizor, tyle że jak zepsuje ci się telewizor, no to yy, trafisz do MediaMarkt, a jak zepsuje ci się na drodze samochód, to możesz trafić do piachu i jeszcze kogoś ze sobą zabrać. Trzeba sobie po prostu zdawać sprawę z faktu, że większość kierowców nie ma bladego pojęcia o stanie technicznym swojego pojazdu. Zresztą zapytajcie przeciętnego gościa, takiego z ulicy, nie kolegę, kiedy ostatnio był pod swoim samochodem, no to wam powie, że nie pamięta. No i potem efekt tego jest właśnie taki, że dziesięcioletnia Mazda może śmiało być lekarstwem na kryzys węglowy, bo zamiast przewodów hamulcowych wozimy ze sobą chrust. No tak to niestety wygląda. W mojej opinii to, że coraz mniej ludzi ma pojęcie, czym w ogóle jeździ i jak to wszystko działa, to jest plus. Myśmy po prostu przez wiele lat byli na tyle biedni, że żeby utrzymać samochód, trzeba było po prostu być kierowcą, mechanikiem, stąd właśnie takie kiedyś kierunki. Albo po prostu się nie jeździło. Zresztą zobaczcie sobie na różnicę w budowlańce, tak? Zadzwońcie w Wielkiej Brytanii po hydraulika, że coś wam się leje ze ściany, no to przyjdzie, zamknie zasuwę i zrobi nową instalację po tej ścianie, natomiast jak zadzwonicie w Polsce po hydraulika, no to on przyjdzie, wykuje, znajdzie przeciek, na końcu to zagipsuje, a jak pójdzie na dół zobaczyć, yy, kogo zalaliście, to jeszcze znajdzie punkt G u sąsiadki, tak? Bo po prostu przez lata nauczył się, że musi wszystko wiedzieć i wszystko zrobić. Teraz już tak nie jest. Samochód jest, jak powiedziałem, sprzętem codziennego użytku i większość, taka prawda, większość ludzi nie wie, czym jeździ. Na dzisiaj tyle nowości ode mnie. Przypominam o naklejkach. Trzymajcie się zdrowo i ciepło. MotoPrawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.